Hej wszystkim, jesteśmy na Uniwersytecie Pedagogicznym w Krakowie i całkiem przypadkiem trafiliśmy na imprezę C G S, czyli Cracow Game Spot. Wczoraj idąc wieczorem, będąc właściwie na, na, na festiwalu mangi i anime tutaj w Krakowie, szliśmy sobie wieczorem, późną porą. Nie będę mówił, co robiliśmy dokładnie, ale była to bardzo późna pora. Zachowywaliśmy się głośno i nagle spotkaliśmy osobę, którą wy bardzo dobrze znacie, czyli Bikera. I Biker powiedział nam, że jest tu taka impreza z League of Legends, turniej właściwie, o którym zielonego pojęcia nie mieliśmy, ale postanowiliśmy dzisiaj podejść tutaj. O, dokładnie, chłopaki grają na takim sprzęcie, to jest tu rozgrzewkowe stanowisko. Pięć osób na jednym komputerze, dokładnie. <laughs> Impreza nie jest dość duża, więc obejście jej to jest właściwie, właściwie to są trzy pomieszczenia, ale jest, wydaje mi się, że jest całkiem nieźle zorganizowana. Jest, jest widownia, jest pokój dla, pokój dla castera i dla reszty graczy. Podobno jest tam strasznie gorąco i pełno komputerów jest rozłożonych. O, i są też cosplayerki. Są też cosplayerki, dokładnie. To, co lubimy najbardziej. A, ale żeśmy trafili. Ale żeśmy trafili. Mi się wydaje, znerfili Jannę.
Powiedz, że znerfili Jannę. Jan, no, znerfili Jannę.
Znerfili Jannę, dokładnie. Czy już kamerzysta napatrzył się? Kamera ma już dość. Idziemy, idziemy zobaczyć do pomieszczenia, w którym atmosfera jest gorąca i rozgrzana. Mam nadzieję, że można tutaj się odzywać. Można się tutaj odzywać. To jest świetna sprawa. Pokaż, czym się futrują gracze League of Legends. Cocktail Zone to jest. To jest Cocktail Zone, czyli taki barek. Barek. O, rzeczywiście tu jest gorąco. To są warunki tropikalne. Moim zdaniem gracze League of Legends powinni właśnie w takich warunkach trenować, żeby później na oficjalnych takich wielkich turniejach, jakiś Intel Extreme Masters na przykład w Szanghaju, żeby się nagle nie okazało, że umierają ze zmęczenia po czterdziestu minutach gry. A, ja powiedziałem League of Legends, a tu jest też Counter-Strike. Dokładnie tak. C S G O. Nasza ulubiona, najlepsza gra, a tu są Facebooki. Tropikalna atmosfera. Za moimi plecami palmy są. Jogurt pokażę, za moimi plecami są palmy. Całkiem to jest niezłe, że takie imprezy są e, organizowane. Wszędzie media, wszędzie media.
Turtle Entertainment. Ja zgaduję, że to jest y, komputer bikera. To jest laptop bikera. Tak, pokaż go. To jest laptop bikera. Dokładnie. I pierwsza nagroda. C S Global Offensive. Wydaje mi się, że chyba co, to już koniec? Czy myślisz, że...
Nie, to jest... Y, każdy może mieć zdjęcie z nagrodą, zanim ją wygra.
Dokładnie. <laughs> Wszyscy sobie robią zdjęcia na zapas. A tam macie, a tam macie dokładnie tak, to jest stanowisko casterów. Weź tam podejdź z kamerą. Podejdź z kamerą i pokaż naszych casterów. Może nam pomachają. Tak, pomachali nam. Tytani są świetni, dokładnie. Czemu chcesz plecak? Aha! <laughs> Tutaj kamerzysta pokazuje swoją koszulkę z y, tytanami, z takim anime, której wy nie możecie zobaczyć, bo nie możecie zobaczyć kamerzysty niestety. No a tu już są oczywiście stanowiska z gry League of Legends. I tak mniej więcej wygląda ten room. No mówię, temperatury nie czujecie, jest całkiem gorąco, ale jest znośnie, jest znośnie. Gra się jeszcze nie rozpoczęła, a z tego co widzieliśmy już od około piętnastu, piętnastu minut się szykują. Jakoś tak, tu kasterzy próbują, próbują ich trochę bardziej zmobilizować, bo ludzie czekają, na, na streamie ludzie też czekają. No nic, miejmy nadzieję, że za chwilę rozpoczną, a my tymczasem idziemy na widownię, czyli do pomieszczenia, gdzie wszyscy mogą obejrzeć to, co dzieje się na ekranach naszych graczy. Wow. Znerfili Janę, tak. <laughs> Przechodzimy kawałek dalej. Tu są jakieś dziewczyny, to musi być żeński team. To musi być żeński team, co? Masaż. Nie chcę już, nie chcę iść do środka, chcę tu zostać. Chcę tu zostać. Dobra, chodźmy. I wchodzimy trochę głębiej. O, ja tu będę... Ale dobrze, że, dobrze, że mam mikrofon taki, że mogę gadać. No i mniej więcej tak to wygląda, tak? Pokazuj mnie, jak mnie nie widać. Jedyne, co teraz będzie widać, to widać ekran. Czyli są kasterzy, jest sala pokazana i widownia. I tu jest o wiele, o wiele lepiej. Powiem wam, że na takich imprezach jedno, co jest bardzo ważne, to jest temperatura. Pamiętam, jak byłem na imprezie, yy, pamiętam, jak byłem na imprezie e, e, European Challenge Circuit, tak? Dobrze mówię? E S C, E C S, E C S, dokładnie. W Warszawie i tam niestety klima wysiadła, znaczy nie wiem, czy wysiadła, nie wyrabiała przy takiej ilości osób i było ciężko, i było ciężko, a na tej, to jest sala wykładowa Uniwersytetu Pedagogicznego i klimatyzacja jak najbardziej tutaj działa dość sprawnie. Wychodzimy na zewnątrz. Wychodzimy na zewnątrz. Może koleżanki się zapytamy, czy co się tutaj dzieje.
No i mi uciekła, no. No i mi uciekła. I się już nic nie dowiem. Szczególnie koleżanka w rudych włosach uciekła, spanikowała trochę. Nie wiem, nie wiem, może, może, ja coś, może ja coś źle robię. Nie uczesałem się dzisiaj. Trzeba się było uczesać dokładnie. Myślę, że tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć nasze obejście po imprezie Cracow Game Spot. Tak? Tak? A tą końcówkę z dziewczynami to chyba będę musiał wyciąć. <laughs> Albo nie. Trzymajcie się wszyscy. Pa!